Witam serdecznie. Dziś jesteśmy w Brzegu nad Odrą. Odra jest tam, Brzeg jest tam. Miasto, które jest dla mnie niezwykle ważne, z tegoż prostego powodu, że kilka lat temu, w sumie to chyba 7 z dzisiejszej perspektywy, przyjechałem do Brzegu w ramach takiej indywidualnej podróży po Polsce i to był mój pierwszy kontakt z Dolnym Śląskiem, czy ogólnie ze Śląskiem. I powiem wam szczerze, że i oniemiałem z wrażenia, jak zobaczyłem to miasto. I wtedy zrozumiałem, że podróżowanie po Polsce może być cudowne i że odkrywanie i poznawanie polskich miast, tych mniejszych, mniej znanych, może być wspaniałą zabawą turystyczno-krajoznawczą. Więc myślę, że Brzeg przyczynił się do tego, że tą pasję przekułem w kanał, którego co prawda nikt nie ogląda, ale nie ma to żadnego znaczenia, bo robię ten kanał przede wszystkim dla siebie. I dziś chciałem zwiedzić dla siebie Brzeg, a przy okazji pokazać wam, Państwu, to ciekawe miasto. Jeżeli ktoś w Brzegu nie był, no to koniecznie trzeba ten brak nadrobić, bo jest to miasto szokująco bogate w zabytki, szokująco bogate w różnego rodzaju artefakty przeszłości, w ciekawostki. Miasto niezwykle relaksujące, bo pełne zieleni. Więc cóż, zapraszam na małą wycieczkę. A oto i plac zamkowy w Brzegu. Plac, który jest spory, trochę pusty, a jednocześnie wypełniony zarówno zielenią miejską, jak i zabytkami dosyć, powiedziałbym, rozlicznymi. Mamy tu Zamek Piastowski, chyba najważniejszy zabytek Brzegu. Zamek, który często jest nazywany Śląskim Wawelem, perłą renesansu. I jeszcze możemy sobie dopowiedzieć do tego różne określenia, które będą potwierdzały jego urodę i znaczenie historyczne. Ale mamy też chociażby niepozorny dosyć budynek za moimi plecami. O, tutaj ten, który nazywa się Gimnazjum Piastowskim. Jest to budynek z rodowodem sięgającym, zdaje się, że wieku XVI. Jest to budynek, który zgodnie ze swoją nazwą kiedyś był budynkiem, siedzibą niezwykle szacowanej na całym Śląsku szkoły.
Zamek w Brzegu jest bezbrzeżnie fantastyczny. Śląski renesans w pełnej krasie. Przepiękna budowla. Sam zamek historycznie istniał na tym obszarze od wieków głębokiego średniowiecza, ale ta obecna forma to jest efekt przebudowy z XVI wieku. Przebudowy oczywiście w stylu renesansowym, której inicjatorem był niejaki Jerzy Wspaniały, który swojego pseudonimu dorobił się chyba między innymi dlatego właśnie, że dokonał tej wspaniałej przebudowy w stylu renesansowym. Zwraca uwagę piękny dziedziniec z krużgankami. Zwraca uwagę piękna brama wjazdowa. Fasada zdobiona rzeźbami, płaskorzeźbami z piaskowca złotoryjskiego. Mamy pomniki Jerzego II, jego małżonki oraz 12 władców piastowskich Polski oraz 12 książąt śląskich oraz herby, węże jagiellońskie i rozliczne dowody potwierdzające, że może i ci Piastowie się nazywali Wilhelmami, może mówili po germańsku i może oddawali hołd lenny w Wiedniu Habsburgom, ale coś jednak z Polski cały czas w sobie mieli. Mieli dumę, historię i przekonanie o tym, że są troszkę inni od całej reszty Teutonów. Na tym zamku znajduje się pomnik psa, ukochanego doga Jerzego II. Ten pies, widząc powrót swojego pana, tak się ucieszył, że spadł z krużganków i u jego stóp skończył żywot. I I na jego cześć powstała rzeźba. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem pierwsza rzeźba zwierzęcia stworzona w Polsce. Być może. Ciekawostka jest taka, że są dwie takie rzeźby. Oryginał znajduje się w Brzegu, a kopia znajduje się w, zdaje się, że Szczawnie Zdroju, gdzie kiedyś trafił oryginał i tak się spodobał, że postanowiono zrobić również kopię tego pomniczka. Tak w ogóle ten kompleks za mną składa się de facto z trzech budynków. Po pierwsze mamy zamek, po drugie mamy kościół Świętej Jadwigi, a po trzecie mamy bardziej współczesny budynek, który mieści w sobie współcześnie hotel Arte, zresztą bardzo fajny. Nocowałem w nim co najmniej dwukrotnie i uważam, że jest to jeden z fajniejszych hoteli w rozsądnych pieniądzach, jakie oferuje piękna Polska mniejszych miast. Kościół Świętej Jadwigi jest ciekawy, bo w środku znajdowały się i znajdują się częściowo sarkofagi właśnie Piastów z linii legnicko-brzeskiej, więc mamy tutaj do czynienia z największym na świecie, a więc i we wszechświecie, stężeniem szczątków po Piastach, bo tych sarkofagów zdaje się, że było 22 sztuki. Tak więc muszę powiedzieć, że nagromadzenie ciekawostek historycznych w Brzegu poraża. Szczególnie jeżeli mamy na uwadze i pamiętamy, że miasto liczy sobie 30 kilka tysięcy mieszkańców. No jest miastem powiatowym, ale miastem niewielkim. A zabytków jest tu tyle, że naprawdę można by było nimi obdzielić niejedno znacznie większe miasto niż Brzeg. Więc naprawdę coś cudownego.
A tuż obok zamku kościoła Świętej Jadwigi, czy też gimnazjum piastowskiego znajduje się barokowy kościół Podwyższenia Krzyża Świętego, jeżeli dobrze pamiętam. Wnętrze bardzo ładne. Ciekawostką jest Pieta, czyli Maryja, z własnoręcznie uszytą sukienką oraz z prawdziwymi włosami oraz oczywiście polichromie, bo znajdujemy się bądź co bądź na szlaku brzeskich polichromii. Herb Brzegu to trzy kotwice. Jest to oczywiste nawiązanie do Odry oraz flisaków i ogólnie wszystkich marynarzy śródlądowych, którzy przez wieki historii tego miasta przyczyniali się do jego rozwoju. A ciekawostka jest taka, że ten herb wielokrotnie był uznawany za jakiś bliżej nieokreślony symbol nazistowski, tudzież totalitarny. I często zdarzało się, że na przykład flagi różnych fanklubów, głównie chyba Śląska Wrocław, były zdejmowane podczas meczów albo kazano je zdjąć, ponieważ uznawano, że jest to znak nazistowski. No cóż, pozostaje mi tylko zasugerować, żebyśmy się wszyscy uczyli historii. Wtedy będzie nam łatwiej, albo wtedy będziemy rzadziej robili z siebie kretynów. Historia miasta Brzeg przez 3 wieki ponad była związana z Piastami z linii legnicko-brzeskiej, tudzież legnickiej. Byli to Piastowie, którzy się wywodzili od linii wrocławskiej, a ta z kolei się wywodziła od Bolesława Wygnańca, który rozpoczął linię Piastów śląskich. Mam ogromny problem z rozbiciem dzielnicowym, mentalny, bo nie jestem w stanie tego wszystkiego szczytać i zapamiętać. To jest to jedyny okres w polskiej historii, który jest dla mnie tak bolesny i tak nudny i tak skomplikowany, że po prostu odpływam za każdym razem, kiedy próbuję sobie tą wiedzę uporządkować. No ale chyba się nie pomyliłem. A chciałem powiedzieć o czymś zupełnie innym. Chciałem powiedzieć o ostatnim Piaście, czyli Jerzym Wilhelmie, który zmarł w 1675 roku w wieku lat zaledwie 15. Był to ostatni władca z linii brzeskiej, na którym ta dynastia zakończyła swój byt. I był to też ostatni męski Piast. Ostatnim Piastem była kobieta. Zdaje się, że Katarzyna albo Karolina, nie pamiętam, która zmarła w 1707 roku i był to reprezentant Piastów też z linii legnickiej właśnie.
A Jerzy Wilhelm był ostatnim męskim Piastem. No jak sama nazwa, <laughs> można powiedzieć, wskazuje, jak samo imię wskazuje, był on raczej bardziej już chyba Germanem niż Piastem, aczkolwiek taka ciekawostka, mówił po polsku, czuł się mentalnie również chyba Polakiem, przynajmniej częściowo. Jak się urodził, to był plan, żeby miał na imię Piast, ale jego mama, Niemka, się nie zgodziła, a protestanckie duchowieństwo zostało wręcz pijane na buzi. Ratusz w Brzegu jest piękny, renesansowy. Powstał w latach 1570-1577 na miejscu ratusza gotyckiego, który spłonął. Projekt autorstwa pana Para oraz Nurona. Par był architektem, który wielokrotnie pracował przy brzeskim renesansie. Zresztą dla pracy przy tym ratuszu rzucił robotę przy Zamku Królewskim w Warszawie. Ot taka ciekawostka. A ratusz piękny i specyficzny, bo najbardziej reprezentacyjna jest ściana zachodnia widoczna za moimi plecami. Ona jest rzeczywiście piękna, renesansowa, piękne attyki, a do tego jeszcze sgraffiti, które dodatkowo dodaje uroku i trójwymiarowej głębi tej fasadzie. Natomiast pozostałe fasady tego ratusza już takie reprezentacyjne nie są, więc być może, kto wie, rajcy miejscy w Brzegu albo wtedy jeszcze książę brzeski doszedł do wniosku, że może pieniędzy nie starczy na zbudowanie ratusza, odbudowanie ratusza w pełnej krasie, a więc wybudował ścianę zachodnią, którą zresztą, gdyby tych budynków przede mną nie było, to ta ściana zachodnia byłaby widoczna z zamku książęcego, więc jest tam jakaś logika. No tak jak powiedziałem, fasada zachodnia piękna, a fasady pozostałe trochę mniej reprezentacyjne, ale całościowo budynek się i tak broni.
Sama zabudowa miasta gęsta, budynki chyba głównie XIX-wieczne, nie zawsze zadbane, ale miasto jest żywe i to jest bardzo fajne. Dużo różnych sklepów, ciekawych witryn i różnych ciekawostek, jak na przykład sikający pan. Ale muszę powiedzieć, że naprawdę bardzo przyjemne miasto. Za każdym razem daje się na to nabrać, idę sobie tą ulicą w Brzegu i nagle zerkam, patrzę, jest wielka świątynia po prostu, która wygląda za węgła. I nie inaczej było tym razem, mimo że jestem w tym mieście po raz trzeci albo czwarty. No naprawdę imponująca, imponująca świątynia i niezwykle przyjemne uczucie, kiedy sobie człowiek idzie ulicą zabudowaną gęstą zabudową, powiedzmy, że XIX-wieczną, i nagle wyłania się wielka bryła gotyckiej świątyni. Naprawdę cudowne uczucie. Wnętrze może i współczesne i pozbawione jakiegoś renesansowego, gotyckiego czy rokokowego splendoru, ale imponujące swoją kubaturą. Naprawdę przeogromna jest ta świątynia od środka. Jest to reprezentant tak zwanej świątyni tunelowej, czy bazyliki tunelowej, mówiąc dokładniej. I rzeczywiście można w środku zrozumieć, o co chodzi, bo to wnętrze wygląda jak taki ogromny, ogromny, przeogromny wręcz tunel. A za moimi plecami zdaje się, że najstarszy zabytek Brzegu, czyli kościół pofranciszkański świętego Piotra i Pawła, jeżeli dobrze pamiętam. Kościół nieczynny, ogrodzony ogrodzeniem. Wyczytałem to na jakiejś stronie Urzędu Miasta, czy gminy, czy tam powiatu Brzeg. I była tylko jedna wzmianka dosłownie o tym, że najstarszy zabytek tego miasta to właśnie ten kościół.
Tu taka ciekawostka z mchu i paprocia, dokładnie mówiąc z stali i betonu. O, tu jest most. Most, który łączy lewą i prawą część brzegu. I ten most, wbrew pozorom, nie pochodzi stąd, tylko podobno w latach powojennych został przywieziony stąd z okolic Bydgoszczy. To jest ciekawostka. I to jest ciekawostka, która mi przypomniała o tym, że takie historie związane z realokacją mostów są w Polsce dosyć częste. Między innymi jest most w Bytowie, który pochodził z jakiegoś bliżej nieokreślonego miasta III Rzeszy. I dopiero chyba w latach powojennych jakaś niemiecka wycieczka ze zdziwieniem stwierdziła, że w Bytowie znajduje się most, który przecież przed wojną był tysiące czy setki kilometrów od tego miasta. No akurat co do historii tego mostu w Brzegu to nie mamy wątpliwości. Jest to most, który zdaje się, że pochodził z dzisiejszej dzielnicy Bydgoszczy, czyli z Fordonu. A za mną wycieczka polskich emerytów, którzy idą zwiedzać Muzeum Piastów Śląskich. Tak sobie pomyślałem, że w sumie to emeryci powinni oglądać mój kanał. Jestem ciekawy, czy jest jakiś emeryt, który mnie ogląda. Jeżeli tak, to może niech zostawi komentarz i coś powie o sobie, bo wydaje mi się, że to są takie materiały, które mogłyby zainteresować osoby w wieku bardziej dojrzałym. Tak sobie pomyślałem.